Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pyszną sałatkę z pora. Sałatka, która idealnie sprawdzi się na każdą okazję lub bez. Rewelacyjna na kolację czy lunch. Bardzo Wam ją polecam, życzę Wam smacznego i zapraszam Was na filmik. Do miski wkroję trzy jajka ugotowane na twardo. Z dwóch mniejszych porów lub jednego dużego zużyję te białe części do mojej sałatki. Zielone jak najbardziej wykorzystam do zupy. Przekroję na pół, a następnie w paseczki. Pokrojonego pora dodaję do miski. Do miski dodam również pół puszki kukurydzy oraz pół puszki konserwowego groszku. Do sałatki skroję również trzy konserwowe ogórki. Ogórki pokroję w kostkę. Pokrojone w kostkę ogórki również dodaję do mojej sałatki. Następnie do sałatki dodaję trzy łyżki majonezu, jedną łyżeczkę musztardy, doprawiam solą oraz czarnym pieprzem. Całość dobrze ze sobą wymieszam.
I moja pyszna, pełna witamin sałatka z pora jest gotowa. I moja sałatka z pora jest gotowa. Pyszna, szybciutka do zrobienia, idealna na każdą okazję. Sałatka najlepiej smakuje schłodzona, więc przed podaniem włóżcie ją do lodówki na przynajmniej pół godziny. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodobał i chętnie z niego skorzystacie. Ja dziękuję Wam bardzo za spędzony ze mną czas, wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie, pa!